Cześć, witam Was na kanale Based on Lego, a dzisiaj recenzja zestawu o numerze 653 z Lego City. Zaczynajmy! Numer katalogowy tego zestawu to 653, seria City, nazwa to Race Car, czyli po polsku samochód wyścigowy. Zawiera on 100 elementów, jedną figurkę, wydany w 2014 roku i cena katalogowa to 39,99. Wymiary. Długość z rozłożonym spoilerem 15 cm, a ze złożonym spoilerem 12 cm. Szerokość zestawu to 5,5 cm, a wysokość to 4 cm. Oprócz figurki zestaw nie zawiera żadnych nadruków, są to same naklejki, czyli naklejka na przodzie, naklejka na dachu, naklejka na spoilerze, na bokach wyścigówki i w środku liczniki to też są naklejki. Figurka. Same nadruki, z przodu nadruk, z tyłu nadruk, klasyczne zielono-czerwone nóżki, zielone ręce z szarymi łapkami. Żółta główka z lekko uśmiechniętą buźką i podniesioną brwią. Tak jak już mówiłem, pojazd zawiera tylko naklejki, żadnych nadruków. We wnętrzu znajdziemy liczniki, kierownicę, niestety bez siedzenia. W zestawie również jest klasyczny puchar, szary puchar, rozkładany i składany spoiler, figurka i pojazd. Dzięki za dzisiejszą recenzję. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, a my widzimy się następnym razem. Cześć!